Mam na imię Beata, od dwudziestu siedmiu lat mieszkam w Kanadzie, od dwudziestu sześciu jestem mężatką. E, oczywiście jak większość byłam katoliczką. E, ponad dwadzieścia lat temu e, po raz pierwszy przeczytałam Pismo Święte, tylko niestety w ciemnych okularach, bo niestety niczego nie zrozumiałam. Zawsze mi się wydawało, że jestem dobrą matką, dobrą żoną i po prostu jakieś tam drobne grzeszki Pan Bóg mi wybaczy. E, ale zawsze szukałam tego Boga. Zawsze miałam to życie takie ustabilizowane, dobre, ale gdzieś tam cząstka w moim sercu była pusta i po prostu no do tej pełni, do, do, do tego szczęścia, takiej pełni właśnie brakowało mi Boga, którego zawsze szukałam i myślałam, że poprzez modlitwy jakoś go doświadczę. Więc zawsze dużo się modliłam. Zawsze takie postanowienia sobie robiłam, że w, na przykład w tym miesiącu będę odmawiać litanię tam taką, w przyszłym miesiącu, więc bardzo dużo się modliłam i myślałam, że w ten sposób doświadczę jakoś w pewnym sensie tego Boga. I pewnego razu mój mąż trafił na telewizję Idź Pod Prąd. Oczywiście politycznie nigdy nie byłam zainteresowana tematem, ale zaczęłam właśnie też oglądać programy o trzynastej, później oczywiście doszły nauczania niedzielne, warsztaty piątkowe i po prostu zaczęłam znowu czytać Biblię, już ze zrozumieniem tym razem. Poznałam Ewangelię. W międzyczasie moje dziecko się nawróciło starsze. I po prostu to taki był, można powiedzieć, proces takiego dojrzewania. I po w zeszłym roku, po jakimś czasie, po świętach wielkanocnych, byli u nas znajomi. No i tak, jak to się mówi, ni stąd, ni zowąd zaczęłam taką rozmowę, że popatrzcie, jacy my jesteśmy obłudni i zakłamani. Przychodzą święta, ludzie ustawiają się pod konfesjonałem i po prostu klepiemy te regułki, że postanowimy się poprawić, a tak naprawdę nic w tym kierunku nie robimy. Nic, kompletnie, bo przychodzą następne święta i po prostu kolejki ustawiają się na nowo. Czyli nawet nie mówimy co innego, a robimy co innego. No i po prostu znajomi tylko pokiwali głowami, ale na mnie w tym momencie jakby przyszło olśnienie, że po prostu no powiedziałaś coś, co już od pewnego czasu po prostu wiesz, dowiedziałaś się, Usłyszałaś Ewangelię i już właśnie nauczania pastora i czytanie Biblii i ty już wiesz, o co chodzi w tym wszystkim, a jednak tak jakby taka myśl, że no kobieto, opamiętaj się. Ja tu jestem i niemalże pięściami w te twoje drzwi dobijam się do ciebie i wreszcie się opamiętaj i no wpuść mnie. Także to był ten moment takiego naprawdę doświadczenia Jezusa, doświadczenia prawdziwego Boga. I tak właśnie zastanawiałam się, jak to moje życie duchowe, do czego porównać. I tak właśnie przyszła mi taka myśl, że do książki, którą miałam, ale znałam tylko jej tytuł, a po nawróceniu znam jej treść. Dziękuję.
Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył.